Halo, halo, dzień dobry, witam u Ani w kuchni i dzisiaj serdecznie zapraszam do usmażenia ze mną kotletów schabowych. Są chrupiące, soczyste, z posmakiem masełka roztopionego po usmażeniu. Przepyszne, serdecznie zapraszam. Zaczynamy od utłuczenia mięsa. Ja miałam kawałki tutaj przekrojone na około centymetrowe plastry. Obcięłam większość tłuszczu, troszeczkę zostawiłam i mocno tłukę tłuczkiem tutaj. Potem posypuję solą i pieprzem z obydwu stron i szykuję w trzech miskach. W pierwszej misce nasypuję mąkę, w trzeciej misce nasypuję bułkę tartą, a w środkową miskę wbijam jajko, które trzeba roztrzepać trochę widelcem. I gotowe. I teraz każdy kotlet obtaczam najpierw w mące, potem w jajku i na końcu w bułce. Teraz bardzo ważne, żeby dobrze były pokryte wszystkimi warstwami, żeby nie mieć żadnych łysych placków na kotletach. Jak już wszystkie kotlety obtoczone, rozgrzewam olej na patelni i smażę kotlety około 3 minut z jednej strony. Potem przewracam na drugą stronę. Kolejne 3 minutki. I potem przewracam jeszcze raz. Bardzo ważne, żeby kotlety były złoto-brązowe. Teraz mam przygotowany talerzyk z papierowym ręcznikiem i jak kotlety są gotowe, przekładam na ręcznik, żeby odsączyć z nadmiaru tłuszczu. I teraz jak kotlety są jeszcze gorące, nakładam maleńki kawałek masełka na wierzch, żeby się roztopiło masełko.
I gotowe. Ja dzisiaj serwuję moje kotlety schabowe z surówką z kiszonej kapusty i z ziemniakami puree. Mam nadzieję, że filmek Wam się podobał i wypróbujecie przepis. Ślicznie dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam do subskrypcji i życzę smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie.